Cześć, Bartek Martlewski, instruktor koła fotograficznego działającego przy Wąbrzeskim Domu Kultury. Słuchajcie, dzisiaj Wam opowiem osiemdziesiąt procent fotografii tak naprawdę w pięć minut. Możecie się zdziwić, ale, ale tak jest tak naprawdę. Fotografia sprowadza się do kilku naprawdę prostych zasad. Jeśli chodzi o ustawienie aparatu fotograficznego, praktycznie każdego cyfrowego, to pierwszą rzeczą, którą powinniśmy ustawiać, to jest I S O, czyli czułość naszej matrycy. Tu trzeba pamiętać, że im większe I S O, tym mamy, powiedzmy, gorszą jakość, czyli staramy się trzymać nasze I S O jak najniżej. Zaletą droższych aparatów jest to, że z reguły te wyższe I S O są bardziej używalne, więc na przykład w tańszych aparatach I S O tysiąc sześćset będzie powodowało, że mamy gorszą jakość niż na przykład w droższym aparacie. Kolejną rzeczą, którą ja ustawiam w swoim aparacie, to jest przysłona. Przysłona to jest ta dziurka, przez którą wpada nam światło. I tutaj też trzeba pamiętać, że im mniejsza przysłona, czyli jak gdyby większy, większa liczba na przysłonie, tym ta dziurka jest mniejsza, żeby było ciekawiej. I jak gdyby więcej rzeczy mamy w polu ostrości. Jeśli tą przysłonę jakby bardziej otworzymy, dziurkę zrobimy większą, numer będzie jakby na przysłonie mniejszy, to powodujemy to, że mamy płytszą głębię ostrości. I płytsza głębia ostrości sprawdza się na pewno w fotografii portretowej, w jakiejś tam fotografii kreatywnej, a większa głębia ostrości spra- sprawdza nam się w fotografii krajobrazowej na przykład. Kolejną rzeczą, którą, na którą trzeba zwrócić uwagę, to czas naświetlania, i który jest wyrażony w jednej dwusetnej, jednej setnej sekundy. Im krótszy czas naświetlania, tym bardziej zamrażamy nasz obraz. Im dłuższy czas naświetlania, tym bardziej powodujemy rozmycia. Jeśli nie jesteśmy w stanie utrzymać aparatu fotograficznego w ręku, żeby nie, jakby nie kreować rozmyć, to musimy użyć statywu. I tutaj te trzy rzeczy są, są naprawdę ważne. Do tego sprowadza się fotografia. Reszta to jest poznanie swojego aparatu, przeczytanie instrukcji obsługi i jak gdyby sami wyciągniecie wnioski później, co robić. Jeśli połączymy sobie te trzy elementy, I S O, przysłonę i czas naświetlania, jeśli wyważymy to dobrze, będziemy mieli poprawnie oświetlone zdjęcie. Czyli moje ustawienia, co ja robię najpierw? Najpierw ustawiam sobie I S O. I S O ustawiam jak najniższe, żeby mieć jak najlepszą jakość. Drugim etapem jest ustawienie przysłony, bo wiem, co chcę, żeby było ostre, wiem, jaką mam scenę, wiem, gdzie tą głębię ostrości, na jakim poziomie chcę jakby wydobyć, więc to jest drugie ustawienie. I na końcu ustawiam czas naświetlania. Wszystko sprowadzam do tego, że czas naświetlania ustawiam na tyle krótki, na, na ile pozwoli mi ta scena trzymać aparat w ręku. Jeśli ten czas naświetlania jest zbyt długi i widzę, że mam rozmazane zdjęcie, wtedy staram się użyć statywu. Nie zawsze jest to możliwe, więc co się dzieje, jeśli mam zdjęcie, które jest za ciemne? No to najpierw czas naświetlania próbuję wydłużyć, jeśli to jest niemożliwe, to wtedy sobie robię przysłonę, którą jakby jeszcze otwieram, czyli wpuszczam więcej światła. Jeśli głębia ostrości jest za płytka, to wtedy zmieniam I S O. Jeśli zmieniam I S O, to wiem, że trochę tracę na jakości, ale wiem, że z moim sprzętem jestem w stanie sobie na to pozwolić. Jeśli zdjęcie jest natomiast za jasne, to najpierw sobie zobaczę, czy moje I S O nie jest za wysoko, więc zmniejszam I S O, zwiększam jakość zdjęcia Jeśli jest nadal za jasne, to skracam czas naświetlania i jakby zamrażam jakby obiekt jeszcze bardziej. Jeśli to nie pomaga, to zmieniam sobie przysłonę i jakby ją zamykam, powodując wydłużenie głębi ostrości i jakby głębię ostrości mam, mam jakby większą i ten kompromis jakoś tam staram się zachować. Czyli te trzy elementy w połączeniu ze sobą dają mi poprawnie oświetlone zdjęcie. Czasami zajmuje to więcej czasu, czasami krócej, ale im więcej zdjęć zrobicie, tym będziecie na pewno pewniejsi, że gdzieś tam to jakoś sobie opanujecie tą technikę. A słuchajcie, a reszta, cała reszta fotografii to jest poznanie swojego sprzętu, przeczytanie instrukcji obsługi i nikt za Was tego nie zrobi, musicie zrobić to sami i tak właśnie powstają dobre zdjęcia. Wtedy pozostaje nam tylko szukać świetnych kadrów i poprawnie skomponować obraz. Dziękuję.